Cześć, w związku z wczorajszym materiałem dotyczącym nowego wydania FS-a jestem Wam winien pewną bardzo ważną informację, którą sam nie wiem czemu przeoczyłem. Żeby zachować rzetelność treści, jakie Wam prezentuję, poczułem się po prostu w obowiązku do nagrania kolejnego odcinka. Otóż pod wczorajszym filmem odezwał się do mnie jeden z moderatorów Discordowego kanału FS-a, za co oczywiście bardzo serdecznie z tego miejsca mu dziękuję, i doprecyzował dwie bardzo ważne kwestie, które wczoraj poruszyłem. Otóż pierwsza z nich to taka, że GIANTS zakończył współpracę z FOCUS Home Interactive, czyli z dotychczasowym wydawcą, i stał się zupełnie niezależny. Jest to bardzo ważna informacja z perspektywy nas jako graczy i tego, jaki produkt możemy otrzymać w następnej odsłonie. Druga informacja jest taka, że o wydaniu Farminga mówiło się w kontekście tego, że nie pojawi się on przed końcem pierwszego kwartału 2021, co nie znaczy, że pojawi się on w 2021 roku. Równie dobrze możemy dostać jakąś zapowiedź, potem możemy dostać trailer na tegorocznym E3, a gra zostanie wydana być może w 2022 roku. I ja osobiście tego bym chciał, ale to są tylko moje pobożne życzenia, a jak będzie, to zobaczymy, a jako ciekawostkę dodam tylko, że lada moment pojawi się kolejne DLC do FSA 19, bo na Steam Database zrobiono już pod nie slot. Jest on zarezerwowany, jest to informacja, która pewnie lada moment pojawi się dla szerszego grona odbiorców. Generalnie jak ja się zapatruję na te informacje? Otóż jak dla mnie jest to bardzo dobra informacja, bo jak się kończy pośpiech w robieniu gier i w ich wydawaniu, może Wam powiedzieć każdy, kto zakupił w ostatnim czasie Cyberpunka na premierę. Mówię tutaj o Cyberpunku konsolowym od CD Projektu. Wobec czego niech GIANTS robi sobie tą grę w spokoju i w zgodzie z naszymi oczekiwaniami. Zrobiłem małe rozpoznanie tematu i znalazłem kilka ciekawych wątków, które chciałbym dzisiaj Wam w tym materiale przytoczyć. Być może rzucą one Wam nowe światło na to i w jaki sposób postrzegacie tego producenta, który teraz stał się zupełnie niezależnym, a ta niezależność skłoniła go do tego, żeby, krótko mówiąc, mieć aspiracje do zawojowania świata i poniekąd po trochu już im się to udaje. Znalazłem dla Was dwa takie wycinki gdzieś tam w internecie. Pierwszy z nich mówi o tym, że w czerwcu 2020 roku GIANTS potwierdziło ambicje samodzielnego wydania kolejnej gry wideo Farming Simulator, a FOCUS Home Interactive będzie kontynuować rozwój i dystrybucję treści dla obecnej wersji gry, czyli dla Farminga 19. Dla przypomnienia, wytyczne FOCUS Home wykluczały wszelkie potencjalne przychody z gry, które pozostają bez wpływu na decyzję GIANTS. To jest pierwsza informacja. Druga informacja jest taka, że jest to wycinek z pewnego artykułu i tam są przytoczone pewne słowa i brzmią one tak. Wiedzieliśmy już, że studio ma ambicje, by wszystko robić samemu. Ciężki kamień milowy w postaci wydawnictwa zostanie więc przekroczony, a my mogliśmy to poczuć tylko dzięki otwarciu biura w Chicago, wyłącznie dla administracji. Wciąż pamiętamy o ważnej roli, jaką FOCUS odegrał w rozwoju i sukcesie komercyjnym od Farminga 2013 w szczególności, a także o jego agresywnym zarządzaniu konkurencją podczas publikacji Pure Farming 2018. Jak wyglądał Pure Farming 2018? Pewnie wszyscy wiedzą. Było troszeczkę szumu wokół tego, ten szum szybko wygasł i w momencie, kiedy każdy z nas zorientował się, czym tak naprawdę ta gra jest, a czym chcielibyśmy, żeby ta gra była. Nie do końca te oczekiwania zostały spełnione. Po grze gdzieś tam została pustka, nie została ona wypełniona kolejnym wydaniem i na dzień dzisiejszy, na nieszczęście dla nas, mówię to i podkreślam, na nieszczęście dla nas, Farming na ten moment w zasadzie poza Cattle and Crops nie ma tutaj żadnej konkurencji, ale mam nadzieję, że to akurat ich nie rozleniwi i dostaniemy coś ciekawego w kolejnej odsłonie. Znalazłem jeszcze jeden bardzo w sumie ważny i kluczowy dla tego odcinka artykuł, który gdzieś tam sobie przetłumaczyłem. Od razu mówię, że nie robiłem tego jeden do jednego, tylko posłużyłem się translatorem, więc jak się pojawią jakieś głupoty, to wybaczcie i jeżeli wam się będzie chciało, to poprawcie mnie pod filmem. Jest to artykuł sponsorowany przez GIANTS z 15 października 2020 roku, czyli nie jakiś tam stary, bo z końcówki ubiegłego roku. I mówi on o tym, jakie aspiracje ma GIANTS w stosunku do rozwoju produktu. Więc słuchajcie. Farming Simulator to gra, w której pudełkowe wersje na komputery PC wciąż są sprzedawane w ogromnych ilościach. Zespół odpowiedzialny za Farming Simulator samodzielnie opublikuje swoją hitową grę rolniczą, starając się poszerzyć jej zasięg na całym świecie. Popularna seria była historycznie wydawana przez FOCUS Home Interactive, jednak w ciągu ostatnich 4 lat firma GIANTS rozszerzyła swój zespół do spraw marketingu, wideo i zasobów, a teraz zwerbowała zespół operacyjny kierowany przez weterana Konami Borisa Stefana w celu umożliwienia jej samodzielnej publikacji na całym świecie. Głównym celem jest jeszcze większa widoczność produktu na całym świecie, mówi Stefan, szef wydawnictwa, oraz bardziej efektywny rozwój i wykorzystanie potencjału marki. Mając to we własnych rękach, znacznie ułatwi nam to osiągnięcie celu. Nie zrozumcie mnie źle, FOCUS wykonał dla nas naprawdę świetną robotę, pomagając nam rozwijać produkt w większości regionów świata, w 165 krajach.
Powrót w nasze ręce zapewni nam bardziej bezpośrednie podejście do każdego rynku, bez pośrednictwa strony trzeciej. Szef marketingu i PR Martin Rabl dodaje, kiedy kilka lat temu zaczynaliśmy pracować w dziale marketingu, jednym z głównych zadań było bycie pośrednikiem między deweloperem a wydawcami i dystrybutorami. Zdaliśmy sobie sprawę, że szybciej i łatwiej będzie robić coraz więcej rzeczy na miejscu. Zaczęliśmy od zespołu grafików, a następnie dodaliśmy dział edycji wideo, a teraz zajmiemy się wszystkim na miejscu. Oczywiście znamy produkt od wewnątrz i na zewnątrz i możemy znacznie szybciej przekazywać opinie zespołom wewnętrznym, na przykład dotyczące produkcji trailerów. Farming Simulator to produkt specjalny i nie przypomina żadnej innej strzelanki czy gry mobilnej. To nie jest tak naprawdę podobne do żadnej gry. Trzeba się wiele nauczyć o rolnictwie. Musimy bardzo często pytać naszych ekspertów, aby zrozumieć wszystkie funkcje. Jest to jeszcze trudniejsze dla podmiotów zewnętrznych. Ponownie wypowiada się Stefan i mówi, robiąc to możemy bardziej skupiać się na rynkach. Istnieją różne regiony świata, w których potencjał wzrostu jest znacznie wyższy, jeśli przyjmiemy bardziej bezpośrednie podejście. Patrzymy na rynek azjatycki, wchodząc dalej w rynki USA, Skandynawii, Turcji i Rosji. Ale oczywiście będziemy kontynuować współpracę z naszymi dystrybutorami w regionach takich jak Niemcy, gdzie wspólnie udało się nam bardzo dobrze rozwinąć ten produkt. Ekspansja międzynarodowa obejmuje współpracę z fizycznymi dystrybutorami na różnych rynkach, a Stefan ma nadzieję współpracować z ponad 20 dystrybutorami, aby wprowadzić na półki pudełkowe wersję Farming Simulatora. Mówi się, że współpracuje już z 14 różnymi firmami dystrybucyjnymi i szuka partnerów, którzy zajmą się logistyką, marketingiem i PR-em gry. GIANTS ma nadzieję, że Farming Simulator będzie jeszcze bardziej globalny. Oprócz tego GIANTS Software nawiązał również współpracę z zaangażowanymi fanami na różnych rynkach, aby stworzyć ambasadorów, którzy pomogą zwiększyć zasięg gry na różnych terytoriach. Niedawno założyliśmy sieć ambasadorów, aby uzyskać lepszy kontakt z fanami z całego świata i ich publicznością, komentuje menadżer do spraw marketingu Denis Reisdorf. Większość z nich to influencerowie, moderatorzy i inni twórcy treści. Kontaktują się ze swoimi fanami i fanami Farming Simulator w krajach takich jak Rosja. Sami nie mówimy we wszystkich językach, więc kontaktujemy się w ten sposób z fanami ze wszystkich krajów, a oni działają jako łącznik między nami a społecznością. Jest to kolejny środek zainicjowany przez zespół społecznościowy, mający na celu dotarcie do tak wielu osób, jak tylko to możliwe. Jako gra, która zaczęła się na PC, od tego czasu stała się hitem także na konsolach, Farming Simulator jest nieoczekiwanie popularnym produktem cyfrowym, a Stefan mówi, że fani mogą spodziewać się, że w przyszłości gra pojawi się w większej liczbie cyfrowych sklepów do pobrania. Niemniej jednak nowy zespół operacyjny chce również naprawdę wydać Farming Simulatora Jako wydanie fizyczne. Jestem największym fanem produktów fizycznych, nie tylko dlatego, że mają szansę się sprzedać, ale także ze względu na świadomość, jaką tworzą na półkach. Zaczyna Stefan. Posiadanie fizycznych produktów na półkach detalicznych daje nam szansę bycia widocznymi. Klient decyduje, co chce kupić, czy produkt fizyczny, czy produkt cyfrowy. Ale mogą się o tym dowiedzieć, ponieważ zobaczyli fizyczny produkt w sklepie. To dla nas naprawdę wielka rzecz. Jestem również fanem sprzedaży cyfrowej. Nie zrozumcie mnie źle, za każdym razem, gdy wierzę, że cyfryzacja ma coraz większy udział w sprzedaży, staję się jeszcze bardziej większym fanem. Ale wierzę, że jeżeli nie zobaczysz produktu w przestrzeni fizycznej, to cały marketing będzie o wiele droższy. Dlatego z punktu widzenia świadomości wizualnej konieczny jest produkt fizyczny. W świecie symulacji fizyczny produkt jest nadal ważny. Może w świecie strzelanek już go nie ma, ale w świecie symulacji absolutnie. Nasza publiczność różni się od zwykłych graczy. To gra, w której pudełka są nadal sprzedawane w ogromnych ilościach. Nawet na komputery PC nadal istnieje silny fizyczny rynek gier symulacyjnych. Stefan wyjaśnia, że jest to spowodowane typami graczy, którzy angażują się w Farming Simulatora. Nasza młoda publiczność w wieku od 8 do 14 lat otrzymuje gry jako prezenty, a rodzice lubią dawać fizyczne prezenty, a nie cyfrowy klucz. Mamy też starszą publiczność w wieku od 40 do 50 lat, która nie jest zaznajomiona z kupowaniem kluczy, ale bardzo dobrze znają kupowanie gier w sklepach. Stefan nie zdradził, czego się spodziewać po kolejnej grze, poza tym, że będzie ona w całości wydana samodzielnie, a firma planuje wydanie kolekcjonerskie, ale to dopiero początek jej ambicji wydawniczych. GIANTS Software chce wprowadzić grę Farming Simulator na więcej rynków i rozwijać się w istniejących, ale poza tym zawsze istnieje możliwość opublikowania jeszcze większej liczby tytułów. Stefan podsumowuje: mamy dystrybutorów, a teraz jesteśmy pełnoprawnym partnerem wydawniczym Microsoft, Nintendo i Sony. Możliwe, że w przyszłości pomożemy również niektórym innym deweloperom w świecie symulacji, ale najpierw jesteśmy podekscytowani tym, by stworzyć najlepszą możliwą grę i dotrzeć do wszystkich rynków i fanów w każdym zakątku świata. No cóż, słuchajcie, i co teraz po tym wszystkim można powiedzieć? No GIANTS chce po prostu zawojować świat gier symulacyjnych, a już na pewno jeżeli chodzi tutaj o ten gatunek, na który wszyscy czekamy. Słuchajcie, kim jest Stefan? <laughs> Zrobiłem małe rozpoznanie i faktycznie jest to gość, który swego czasu działał w Konami. O, tak właśnie wygląda. Tutaj macie właśnie zdjęcie Stefana z John Deere'em w ręku. Jak doskonale wiecie, pojawiło się we Farmingu 19 pojawiło się to wydanie kolekcjonerskie, gdzie były różne dodatki. I jak mogliśmy się dowiedzieć z tego artykułu, to bardzo duży nacisk będzie kładziony na wersje pudełkowe i kolekcjonerskie i fizyczne wydania gry, więc wydaje mi się, że jest to na wielki plus. Oczywiście zaraz ktoś może powiedzieć, ale kto tam kupuje jakieś kolekcjonerki, przepłaca za jakieś głupoty i gadżety. Słuchajcie, no uwierzcie mi, że są ludzie, którzy po prostu tego nie wyceniają. Jeżeli ktoś jest fanem, jeżeli to jest jego hobby, jeżeli on to lubi, to dla niego nie jest istotne, ile on za to zapłaci. On po prostu chce to mieć Jego to cieszy, chce to posiadać i nieważne, czy to będzie kosztowało 100, 200 czy 300 zł, on po prostu to kupi, tak? I oni to doskonale wiedzą. Dla nich są to dodatkowe pieniądze, dla nich to jest to budowanie marki, jest to budowanie więzi z fanami i oni się tego będą trzymali, a ten gość, który jest na zdjęciu, doskonale to wie, skoro pracował w Konami, no to tam takie elementy również były na pewno poruszane i bez powodu w tej obecnej firmie się teraz nie znalazł. Słuchajcie, tyle słowem sprostowania ode mnie. Wnioski wyciągnijcie sami. Myślę, że wielu z Was powinno troszeczkę zmienić sposób patrzenia na tą firmę i na to, co do tej pory dostawaliśmy, bo poniekąd ten komunikat mówi nam troszeczkę coś, mówi nam coś w stylu, że wyrwaliśmy się teraz spod objęć poprzedniego wydawcy, jesteśmy samodzielni i sami sobie będziemy panami. I wydaje mi się, że jest to bardzo dobra informacja. Mam nadzieję, że przełoży się ona na dobry produkt. Nie chciałbym tylko, żeby skupiali się tylko i wyłącznie na zawojowaniu świata pod względem rynkowym, marketingowym i sprzedaży. Wolałbym po prostu, żeby słuchali fanów, żeby wsłuchali się w to, co gracze gdzieś tam widzą w tej grze, w to, co chcieliby w niej zobaczyć, sposób, w jaki chcieliby ją rozwinąć. Jeżeli tylko będą słuchali fanów, jeżeli tylko będą opierali się na tej sieci społeczności, którą tworzą i na tych przekazach, na ambasadorach i na głosach ludzi, którzy tą grę kupują, no to może się za chwilę okazać, że staną się potęgą w tym segmencie, bo jak już wcześniej mówiliśmy, niestety, ale konkurencji na ten moment nie mają żadnej. To może się przełożyć w dwie strony, czyli w grę podstawową i DLC gdzieś tam pocinane. Może to pójść w stronę na przykład takiego Eurotracka, gdzie mamy grę podstawową i wydawane są kolejne regiony i gra podstawowa jest ulepszana. Jeżeli baza do tego byłaby taka, jaką wszyscy chcielibyśmy do tej pory zobaczyć, rozbudowana, a te kolejne DLC byłyby tylko licencjami, które możemy kupić, a nie musimy, żeby cieszyć się produktem, to ok. Gorzej będzie, jeżeli ta gra będzie cięta na kawałki i gdzieś tam funkcjonalności będą pewne dodawane, to już nie do końca będzie fair, ale w jakiej formie ona zostanie wydana i kiedy, to się dowiemy pewnie za jakiś czas. Być może okazją do tego będzie tegoroczne E3 i tego się trzymajmy. A na koniec dodam jeszcze od siebie, że przeglądałem sobie stronę Giantsów i tam w dziale, w którym po prostu są informacje związane z tym, że poszukują kogoś do pracy, jest tam bodajże z 10 przenajróżniejszych ofert, czyli generalnie firma się rozwija, poszukuje nowych ludzi, otworzyli biuro w Chicago, są w kilku miejscach, budują siatkę dystrybucyjną na całym świecie.
No i trzymajmy kciuki, żeby mi się to udało, a kolejne wydanie Farminga sprawiło, że firma ugruntuje swoją pozycję. Niech ona będzie monopolowa, ale wydawana z głową i w zgodzie z tym, co oczekują fani, a wydaje mi się, że powinno się to wtedy zakończyć happy endem. Ok, ode mnie to dzisiaj na tyle. Cześć, pozdrawiam Was.